Witam Państwa serdecznie. Ja jestem przed ulem numer dwadzieścia, gdzie na wiosnę zabrałem pszczoły z tej rodzinie. Matce, matka została obdarowana tylko po tygodniu dwudziestoma pszczółkami około, aby dożyła sobie star-, yy, kresu swoich dni i przypadkiem uczyniłem tu rodzinę. Podgrzewałem tu butelkami w kwietniu, a dzisiaj generalny przegląd tej rodziny. Muszę dokładnie wiedzieć, co tu się dzieje w tej rodzinie, czy nie ma jakichś chorób. O, one sobie żyją. Oliwa z oliwek. Szok. Jednak kogoś posłała jakiegoś ciecia do sklepu. No jest te siedemnaście stopni. Popatrzę po tym czerwiu, czy się do tego czerwiu jakieś świństwo nie doplątało. I zobaczę stan rodziny. No, stan rodziny, drodzy Państwo, jest taki. Część pszczół na pewno jest w polu. Widzą Państwo? Matki nie widać. Czerw wszystek żywy. Także pszczółki się spisują. Jajek niewiele. Teraz druga ramka. I tej rodzinie nie. Mam w pracowni ramkę z cukrem. Dołożę jej. A może już zaczynają głodować. O, proszę popatrzeć, co tu pszczółek już jest namnożonych. A gdy ten czerw wyjdzie, hmm, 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 masakra. Tu jest, zaczyna im brakować pokarmu. Tu na tej ramce, drodzy Państwo, yy, wyjadły pokarm. Tu ta dzielna matka, która założyła tą rodzinę i niestety tej rodzince będę musiał dać ramkę z pokarmem, niestety. A, to wszystko pięknie wygląda. Czerw zasklepiony i więc jest dużo pszczół młodych. Lecę, aby je obdarować gorącą ramką z pokarmu. Pracownia jest rozgrzana. Tutaj ramka jest rozgrzana, bo ta rodzina, widzę, że zaczyna, zaczyna, zaczyna Gromadzić już nektar. Dużo komórek nagromadzone. Gdyby mocne rodziny silniejsze tak gromadziły, no to byłby szałowy przybytek. I jak Państwo widzą, no tu na wylotku prawie pracy nie ma. Wszystko zajmuje się, no jest, pielęgnacją pyłu, pielęgnacją czerwiu. I teraz lecę za tą ramką z pokarmem. Tu ciekawostka, proszę Państwa. Przed chwilą z tego ula wywaliłem półnadstawkę, dałem korpus pełny, bo to jest ul korpusowy. I co się okazuje, drodzy Państwo, tu do tej półnadstawki, do ponad kratę ogrodową przeszła matka do czerwienia. Te pszczoły nie pracowały, nie nosiły nic do nadstawki i tym sposobem zlokalizowałem nastrój rojowy. Tam się pszczoły składają. Coś tam, tam, tam się dzieje, może matka, ale nie powinno być tam matki, bo matka była na daszku. Z tymi, z tych pszczółkach ją znalazłem. Była na daszku, bo przeszła bez kraty ogrodową do półnadstawki. No tak rodzina pszczela czasem zrobi takiego psikusa. Dobrze, te matki nie zgubiłem, tylko zobaczyłem na daszek, wziąłem pazurki i położyłem kowylotka i weszła do ula. Proszę Państwa, no pokazałem Wam ten ul dwadzieścia, no jest dużo więcej niż dwadzieścia tych pszczół i jest czerw do wyjścia. Zobaczymy, jak się to skończy do tej rodziny. Muszę ją monitorować, bo to jest słaba rodzina, żeby nie wpadła w jaką chorobę czerwiu. I proszę Państwa, tymi dewagacjami, tym ujęciem serdecznie się z Państwem żegnam.